Chodźmy, panie Miles, mamy mało czasu.
Siema, siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed'a. Obudziliśmy się właśnie i będziemy kolejną sesyjkę ciągnąć naszych dowalonych misji. Jedziemy się?
Gdzie jest Lucy?
Proszę się nie martwić, niedługo do nas dołączy.
Nawet się położyć nie mogę.
Dlaczego pan to robi, doktorze? Co chce pan osiągnąć?
Ogląda pan telewizję? Albo czyta gazety?
Nigdy mnie to specjalnie nie bawiło.
Podsumuję to następująco. Świat schodzi na psy. Szczerze mówiąc, to dość żałosne. Sam pan tego doświadczył. Pańskiego przodka i pana dzieli 1000 lat, a społeczeństwo pozostało prymitywne i głupie.
Do czego pan zmierza?
Porządek, panie Miles. Świat potrzebuje porządku. Do tego właśnie zmierzamy i to właśnie pomoże nam pan osiągnąć.
<laughs> Mam wierzyć, że walczycie o lepsze jutro?
Ależ to właśnie robimy. Ludzkość prosi o wskazówki. Chce wiedzieć, skąd się wzięliśmy i jaki jest nasz cel. My zamierzamy im powiedzieć. A gdy już zrozumieją, jak powinni żyć, wszystko zmieni się na lepsze.
Co to za bzdura jest?
W sensie lepsze...
Ustaną wszelkie konflikty, i te duże, i te małe. Czy nie tego właśnie chcecie wy, asasyni? Ostatecznego pokoju?
Mówiłem już, nie jestem asasynem.
Tak, tak.
Wciąż nie rozumiem, jaka jest w tym wszystkim moja rola.
W swoim czasie, panie Miles. Zrozumie pan w swoim czasie. Albo nie. Mnie to nie robi różnicy, jeśli tylko pokaże nam pan, gdzie to jest.
Jest i ona.
Gdzie co jest?
Przepraszam za spóźnienie.
A oni chcą tą Arkę Przymierza pewnie trzasnąć.
O tak, jak najbardziej.
Chłopak gdzie się pewnie ukryli. Już możemy? O, możemy. Jedziemy. Mamy już kolejne. O tak, blok pamięci 2 skończony. Prawie że. Aha, i tu mamy to co... Okej, co możemy jeszcze dokończyć? Okej, jedziemy.
Gdy będziesz gotowy.
Skontrowanie silnego ataku sprawi, że przeciwnik będzie.
Dobrze się spisałeś, Altairze. Jestem pewien, że jest to pierwszy z wielu sukcesów.
Z tego, co mówił Tamir, dobrze cię zna. Twierdził, że moja praca ma jakieś głębsze znaczenie.
Znaczenie nie pochodzi od jednego czynu, ale od kontekstu, w którym się go dokonuje i konsekwencji, które rodzi.
Czy jest jeszcze coś, co muszę wiedzieć?
Twoja największa porażka, Altairze, wynikła z nadmiaru wiedzy. Jeśli odmawiam ci informacji, to tylko po to, żeby się upewnić, że drugi raz nie popełnisz tego samego błędu.
Rozumiem.
Nie rozumiesz. I tak będzie, dopóki nie przyswoisz sobie tej lekcji. Ale mimo to spisałeś się dobrze, więc przywracam ci kolejny stopień i zwracam część ekwipunku. A teraz jedź albo do Akki, albo do Jerozolimy.
O, co mi oddasz?
W obu miastach są ludzie, którymi musisz się zająć. Przywódcy biur powiedzą ci więcej o tym, co należy zrobić.
Okej, co mi oddałeś? Dawaj. Krótki miecz. Okej. No dobra, mordo. Wypierniczeć. A ten znowu do mnie.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
Dobra, dobra, wiem, no trening.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
Idź.
Musisz być bardzo zajęty.
Żadnych szkoleń, chłop.
Rozumiem. Taka dzika machanina odsłania was na ciosy wroga. I prędko poślę was do grobu.
Daj mi spokój.
Dlaczego się tak śpieszy?
Znowu muszę z buta nawijać?
Chyba się dokąd śpieszy.
Ja. Where is my kuń? O. Ła, ła, ła.
To był miecza. Muszę znaleźć strażnika.
Zamknij łeb. Mnie strażników będzie gadać.
O, to straszne. To mogła być ja.
Nie musiałeś tego robić, prawda?
Strażnika to ja zaraz poklastam. No dobra, ogólnie tak. Wyjeżdżamy z miasta znowu, tak? Aha, czyli tu wpadniemy na królestwo, potem stamtąd możemy sobie wybrać pewnie dwie drogi.
No szkoda, że muszę za naginać z tego.
Czy to było konieczne?
Z naszej miejscóweczki.
Mógłbyś bardziej uważać.
Ciekawe, co on zamierza.
Chyba się dokąd śpieszy.
No już przestańcie, już przestańcie, już nie odbiegajcie.
Co go skłoniło do takiego biegu?
Iść. Dobra, dawaj kuń. Jedziemy stąd. Jest jeszcze 300 metrów do tego. Aha, czy mi po prostu je pokazuje, okej. A nie trasę, którą muszę przebyć. Ciekawe, czy mi się umiejętności odblokowują po konkretnych zadaniach, czy po prostu po ilości zadań zrobionych. Nie ma znaczenia, które zadanie, które zrobię pierwsze, tak dostanę tę samą umiejętność, nie? No. Wrota do królestwa.
Ludzie przenoszący dzbany zdradzą twoją pozycję.
Siemano.
Przed czym tak ucieka?
Ja nie uciekam, chłopie. To jeszcze są moi, tak? A to już nie są moi. O, to już chłopaki, z którymi możemy się bić. Okej, tu możemy iść. Albo tu.
Wow.
Puści nas w tą stronę już? Tak, już teraz możemy tu pojechać, dobra. Elegancko. Punkt kontrolny. O. Podajcie. To byście będziecie chcieli ze mną bić. A to chyba to są ci silniejsi, nie? Kontrolny. Witam serdecznie.
Zabić go! Zabić asasyna!
O Jezus, już zabić asasyna, już zabić.
Nie pozwólcie mu uciec!
Co mi? Ty łajzo z kamieniem.
Szybki jest! Śmierć asasynowi!
Widzieliście jaka łajza?
Glaubst du, du könntest mir wszędzie!
Flagi króla Ryszarda.
Da ist er! Gebietet ihm Einhalt!
Ten po niemiecku gadał? Halo?
Ciekawe, czy mi coś ciekawego tutaj się odblokuje. Tylko po prostu kawałek mapy. Aha, tylko kawałek mapy, dobra. Okej. Też spoko. A gdzie jest mój kuń?
Da ist er! Gebietet ihm Einhalt! Zurück!
On się, on się! On się, bań się.
Du bist mein!
Dobra, bujaj się. Biorę tego konia.
Nigdy nie uciekniesz!
Tak się uciekł, rozumiemy się.
Bleib
Jakbym chciał, to bym jeszcze ten maczetę wyjął, was pochlastał, ale dobra. Siemano, chłopaki.
Ein Assassine! Haltet ihn auf!
Co się wydarzyło? Aha, dobra.
Komm zurück!
Koń to parówka jednak.
Dont j'ai besoin.
Oba, to już jakiś po francuski? Co to w ogóle? Poligloci. Tędy? I tu. Tak.
Asasyn! Zabić go! Brać go!
Chyba mnie nie lubią, wiecie? Chyba mam jakiś mały zgryz.
Puszczę ci krwi!
Ciekawe miejsce.
Ein Assassine! Haltet ihn auf! Komm zurück! Ja!
Ja.
Puisse le Seigneur me donner la force Nie dont j'ai besoin.
Dobra, wjeżdżamy na to. Kukła, kukła. Elo. Siemano, chłopaki.
Ein Assassine! Haltet ihn auf!
Puisse le Seigneur me donner la force dont j'ai besoin.
Tutaj!
C'est lui!
Dawaj, stary, bo jeszcze kamieniem dostaniemy.
Attrapez-le! Poursuivez-le! Plus vite!
Będzie problem. Wiki, wi, wiki, wi, wi, wi.
Cherchez partout!
Cześć się, fa, ciu, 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 ciu. Weź się uspokój, człowiek. Chłopy mnie wyzywają w 15 językach. Dopiero zabawne. Dobra, na dół, na dół, mordo, na dół. Tyk. Tyk. Kuń gdzieś blisko.
Siemano.
Assassinen!
Ej, a co?
Tod dem Assassinen!
Ja asasinem! Nie wiem, co to znaczy, ale dobra.
Nie wolno ci tu być. Odejdź!
Wcale nie chce mi za bardzo, więc wiecie. Wiecie, o co chodzi? Okej, to ja tam.
Zabić go! Zabić asasyna! Jesteś mój!
I tu będzie wieża i będzie cel podróży.
Zabić go! Zabić asasyna!
Chłopy, ile agresji w sobie mają. Strasznie dużo ich tu jest.
C'est un assassin! Me donner la force dont j'ai besoin!
Dobra, nie to nie.
Myślisz, że mnie zgubisz?
E!
Ein Assassine!
Co ty?
Je te tiens! Tod dem Assassinen!
Jakbyś się wspinać?
Jest w ślepym zaułku, mamy go!
Jak w ślepym zaułku może chyba nie są.
Il va droit dans une impasse! Attrapez-le!
No i siemano, i do góry.
Szukajcie wszędzie!
Dobrze, że na górę tam wejść nie mogą. I co, i tam? Czy mój konik jest na miejscu? Pewnie nie, ale drugiego mam na szczęście. Dobrze, że tych koni jest narąbane dookoła. Więc zawsze tak czy tak jakiegoś dostanę. O, ty. A da się zeskoczyć na niego? Myślicie? No, dawaj w dół, stary. Patrzcie. Aha! Cwaniaki, elo! Umiesz tak? Nie umiesz tak. Masz jakąś dziadową zbroję na sobie. Elo! Chłopaki. A show!
Rozglądaj się, aby zbierać informacje.
Okej. Akka. Czyli musimy tu trzasnąć, żeby blokować ten moment, tą część pewnie.
Proszę następnym razem bardziej
Niewierny!
O ja!
Ja!
O cholera, ty, ile ich jest?
Zapłacisz za to, poganinie!
What the fuck?
Nie ma zapłacisz, poddaj się! Ja!
Pogrzało was chyba.
Pewno jest blisko! To on! Tam, wracaj tu! Ja! Myślisz, że mnie zgubisz? Drogi! Nie!
Dobra, nieważne.
Nie poddaj się!
Stawcie mnie ty.
Wydaje mu się, że nas pokona! W końcu się zmęczy!
Verfolgt ihn!
To koniec twego życia!
Du bist mein!
Jest w ślepym zaułku, mamy go!
No weź uciekaj, ty. Dobra, jestem upośledzony jak coś.
Nie ucieknie tak łatwo!
Chowaj się.
Znajdźcie go!
No siedź tam!
Widzę go! Tam jest!
Ty, może się tak nie da.
Jest w ślepym zaułku, mamy go!
Myślicie? A tam nie wskoczę. O, dlaczego tak mi robisz, gro?
W końcu się zmęczy! Nie ucieknie tak łatwo!
Ja muszę ich wszystkich nakopać. Jak myślicie?
Dalej! Nie pozwólcie mu uciec! Nie uciekniesz mi!
Aha, bo to jest wyjście z tego, dobra, to nie.
Glaubst du, du könntest mir entfliehen?
Dobra, potrzaskam was wszystkich, wywaloną. Zrobię z was mielone.
Du bist mein!
Proszę nie cheatować grawitacją.
Jestem o wiele lepszy niż ty kiedykolwiek będziesz!
No ilu was jest?
Myślisz, że mnie zgubi? Jak? Jak ty to zrobiłeś?
O kurde. O, mógłbyś odpuścić, stary.
Ja! Ja! Ja!
Dobra, jeśli uda mi się was wybić po prostu, to będzie git.
Dobry Boże, nie rozśmieszaj mnie!
Dobra, stary, atakujesz mnie w plecy. Bujaj się. Ej, ale nacisnąłem unik.
Noch nicht bist, aber du hast bereits verloren.
Kolejny.
Ten człowiek jest mordercą!
I co? O Jezus. Dobra, te w czapkach więcej uników robią. W ogóle robią. Już teraz mogę się schować na chwilę.
Zrobiłem nic złego, czemu mi to robisz?
O! Dobra.
Nie masz jeszcze dość narzekania? Tylko to potrafisz?
Pomocy, ratunku, nikt mi nie pomoże!
Nie masz jeszcze dość narzekania? Tylko to potrafisz?
Proszę, przestań, robisz mi krzywdę.
Siemano.
Żałosne! Dziadek będzie płakać!
Nie rób mi krzywdy, błagam.
Was ist das?
Koniec twego życia!
Was ist das?
Ha! Jestem o wiele lepszy niż ty kiedykolwiek będziesz śmierci, poganinie! To wcale nie będzie trudne.
Ten człowiek właśnie kogoś zabił!
Jeszcze nie wygrałeś!
Uuu. I co, zagadamy do ciebie?
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Ten człowiek jest mordercą! Straże tutaj!
Nie ma za co, mordo. Nie, dobra, no i już możesz skończyć kawkę.
To zły znak.
O, są chłopaki, dobra.
Co? Kto to zrobił? Powiedz!
No i to jest moja przepustka. Turbo szybka przepustka.
Na litość boską, ten człowiek to morderca! Straże! Straże, szybko! Powstrzymajcie go, zanim znów kogoś zabije.
Oni mają na sobie sznurki i sukienki. Sukienki jest wiadomo. A ten ma chłop miecz, sztylet, jakieś inne dziwne rzeczy. No spoko, nie no, wejdę między nimi. Nie ma problemu. Dziękuję, dziękuję.
Musimy iść tam, tak? Ej, ale strasznie dużo ich tu jest, nie?
Moja rodzina choruje, nie wspomożecie mnie paroma monetami? Potrzebuję pieniędzy, panie, jestem biedna, chora i głodna. Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Nie próbuj uciekać, starcze. Nie masz dokąd.
O.
Nie próbuj uciekać, starcze.
Precz, żebraku.
Nie masz dokąd.
Proszę, przestań,
Już nie
Ej.
robisz mi krzywdę.
żyjesz!
O co wam chodzi, ty?
Ja!
Kurde, ale tamci to jeszcze bym się, nie wiem, położył na nich, byłoby dobrze.
Ten człowiek to morderca!
Czy to już ostatni? Mam taką nadzieję, ale lepiej nie kusić losu. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko go nie opuszczę.
A, sama gadka to tam.
Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie zapomnę ci tego.
O.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Odblokujmy sobie mapkę.
Ani kroku dalej. Teraz!
Nara. No ale... Nie musiałeś spadać za nim już? Dobra. Weź sobie flagę, jak już jesteśmy tutaj. Mordo. W sensie nie będę i takiej pewnie zbierał, ale jak już jestem, to wezmę.
Gdzie jest ten, kto to zrobił?
Stary, nie ma go. Zabili go i uciekł. No idziesz na górę czy nie? Jest, punkt. Dzień dobry. Okej, punkt. Ale burdello bum bum, patrzcie, jaki tu syf jest w ogóle.
Kto widział, co tu się stało?
Nikt nie widział, co się stało. 11 punktów obserwacyjnych. Tu jest biuro. Słuchiwanko.
Dobra, weźmy ich może. Odblokujmy sobie to od razu. To później jak będziemy się bujać po mieście. Coś ty zrobił.
Biedak.
Jak będziemy bujać się po mieście, to będzie przynajmniej ten. Widać, co się dzieje, nie?
To zaiste ciężkie czasy.
Czemu jestem ciągle obserwowany? Oni lubią przyjezdnych. Tam. Tylko teraz tak, tu.
Nie rozumiem, co próbuje osiągnąć.
Siemano. Tu. Elo.
Co za głupiec.
Nie, proszę, nie odchodź!
Co wyzywasz?
Proszę tylko o parę miedziaków.
Ciekawe, czy ta żebraczka będzie później jakąś moją misją. Cio.
Nie wolno ci tu być.
Kurde, nie zdążyłem. Tak małego weźmiemy? Aha. Tam przestanę tylko się nie zmieści. Dobra, nieważne.
Wer hat das getan? Zeigt euch!
No. Dobra. Nie tu. O matko, nie tak. To za sierota. Nie o to mi chodziło.
Jeśli zostaniesz wykryty, zabicie kilku ścigających.
Ale ogólnie spoko, bo jak ubiłem tamtych, to się nie narespiali od nowa. Także jest szansa, że jakby tak wybić jakąś część tych łosi. Jeszcze nie obstałem, że w mieście to niby się mogli respić, kurde.
Moja rodzina choruje, nie wspomożecie mnie paroma monetami.
Teraz to nowi i nowi.
Po co ktoś miałby to robić?
Nic się nie wspomogę.
On na Boga wyprawia.
O, ty! Łucznik. Łucznik, łucznik. Może się nie odwróci, go trzasnę.
Zabiję cię!
Elegancko. Coś mówiłeś?
Parę miedziaków to wszystko, o co proszę.
Mordo.
Proszę panie, macie trochę pieniędzy?
Siemanero.
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę!
O. Okej. Dobra, zróbmy sobie to jeszcze trzecie, nie? Przeżyłem, ty. Dobra, ty, udało się przeżyć, to mamy już dość życia. Okej. Znaczy dość życia, może nie dość życia, bo to tylko ta wysokość po prostu była taka, że w miarę to niskie jest wszystko.
Pieniędzy, panie, jestem biedna, chora i głodna.
Złodziej! To cię nauczy nie kraść.
Jesteś biedna, to się weź do roboty, a nie. Nie lepiej żebrać od innych. O, tylko 33 flagi.
Nic tu po tobie! Odejdź natychmiast!
Sorry. Sorry, ziom. Gruby sorry.
Czemu to robi? Co on robi?
Mieszkańcy Akki, słuchajcie uważnie!
Mam na to wejść.
Garnier de Naplouse jest dobrym człowiekiem!
Precz!
Chce tylko pomóc!
Czego chcesz u diabła?
Złożył przysięgę, że będzie służyć i
Tędy, dobra.
Czy robi to z jakiegoś powodu?
ratować! Nie złamie tej obietnicy!
Nie powinno cię tu być. Odejdź, zanim komuś coś się stanie.
O, ma. To was tu tylu powkładał.
Garnier de Naplouse jest dobrym człowiekiem! Chce tylko pomóc!
Chłopy wszędzie to porozstawianie.
Złożył przysięgę, że będzie służyć i ratować!
No, do góry. Po boku. O, siemanko. Nie wiem, to już nie mogło się zakończyć elegancko, nie? Dało się przywieźć. O, i kolejny cel się odblokował, elegancko. Dobra, to już mamy 3 misje do zrobienia. Dobra, mordeczki, tu sobie skończymy. W kolejnym odcinku odblokujemy sobie całą resztę. Albo już zrobimy może te 3 misje, a potem zobaczymy, co odblokujemy jeszcze. I na końcu do biura pójdziemy, nie? Po tych wszystkich misjach. O, tak zrobimy. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam oczywiście do kolejnego odcinka i trzymajcie się, cześć.